Hejos, witajcie wszyscy serdecznie na kanale Misio Granie. Napieprzamy w grę Outlast Horror. Tak jak prosiliście, nagrywamy i w sumie kończymy tę grę powoli.
Możesz normalnym tonem mówić, bo jak się witasz, to robisz oficjalny ton, nie? A nie, nie, nie na luzie!
To się wytnie.
Czemu?
Bo mnie komentujesz.
Dobra, wyłączyliśmy system awaryjny i idziemy do tego.
O, znowu słuchać. No i musimy zabić Billy'ego. To jest chyba nasze w sumie ostatnie zadanie i może to będzie nasz ostatni odcinek nawet tej serii.
Kamera.
Po co ci kamera?
E, w ogóle zeskroluj. A, nie, nie ma zooma, ty dziwne. Bo gówno widać. Dlatego po to mi kamera.
Teraz idziemy chyba zabić Billy'ego czy coś.
Chyba tak.
Nasza ostateczna misja.
Lewo.
Cholera, zapomniałem.
Ojojoj. Ojojoj. Dobrze poszło.
Jeszcze żyjemy.
Ale żyjemy. Ale biegniemy, biegniemy, ziomuś. Przechodzimy. W lewo. W lewo.
Szybko, szybko.
W lewo. Tutaj. Udało się.
<laughs> Kręcimy go jeszcze.
O kurde. Jeszcze żyję. Ojej, ojej, oj. Ty, ale w sumie będzie w cholernie krótki odcinek.
Jezu!
No bo ile nas będzie, nami będzie pomiatać? Kamera, nie! O! O!
Co on nam robi?
Nie wiem. O! Ale wszedł! Bez delmy.
Co za finezine figle. Chyba umarł. W butach.
Nie wiem, ale my nie jesteśmy w dobrym stanie.
O Jezu, ale ten paluszek.
Mamy kamerkę. Nakręciliśmy wszystko.
Ucie- ucieknij, no dzięki, no.
Ucieknij. A nie, biec nie mogę.
Umarł? Umarł chyba, umarł.
Chyba tak. Ale biec nie mogę.
Dobra. No zarąbiście po prostu. Ło, łoń.
Kurde. Ale faza. No, no, no jest. O, on, on nam zmasakrował coś w środku. My ledwo żyjemy.
Szóstkę pewnie, chłe, chłe.
Trzymaj się.
Ziomuś. Kurna. Jest źle.
Etopiryna robi swoje.
Ale nie wiem, czy to, tego nie wstawimy do poprzedniego odcinka, wiesz?
A czemu?
To są trzy minuty. A nie zapowiada się, żeby to długo trwało.
No to będzie wyjątkowo krótki odcinek chyba.
Tak bardzo, bardzo krótki odcinek. Chyba że długo nam zajmie omawianie tej gry. Co zazwyczaj wychodzi. Mi przynajmniej.
Nie no, się wyrobiliśmy jeszcze.
Dobra, to idziemy Full Metal Alchemista potem obejrzeć. Czy tam Defraga, czy tam co mamy do obejrzenia.
Difrago już obejrzeliśmy niestety.
Ojej, ale fajne anime. Polecam.
Na pewno jeszcze obejrzymy gdzieś.
No, no ale nie teraz, no to trochę... Albo High School of the Dead. O shit.
Serio?
A to skurwie.
A to skurwiel sprzątnął nas.
You have become the host. To jest ty tu rządzisz? No nie wiem. Billy przeżył. Oj. Czyli Billy pozabijał ich.
Wygląda na to, że koniec, nie? No, króciutki odcinek.
Red Barrels. The Red Barrels udowodniło, że gry indie są... nie muszą być pikselowe i y, minigierkami darmowymi, ale mogą być produkcjami, które walą po jajach z całej siły. Wiesz, co to są indie games?
Nie.
To są gry niezależne od jakichś wyższych, większych producentów. Wiesz, mała ekipa młodych ludzi się spotyka, zróbmy grę, nie?
Moja ekipa to zrobiła?
Tak.
No to nieźle.
E, jak, jak na świat twórców gier komputerowych jest to bardzo mała e, ekipa. E, I wiesz, Indie Games to jest na przykład Slenderman, The Eight Pages, nie? No ale porównaj The Eight Pages z tym gównem, które miażdży mózg.
Mhm. Miażdży musi tak jak cholera. Się z, zes, chcieliście, żebyśmy się zesrali, się zesraliśmy. Naprawdę, no, <laughs> naprawdę jebie po anusie. To się zgadza.
A bez wulgaryzmów.
<laughs> Ojeju, jeju, to się wytnie.
Ojeju, wracam z... <laughs> Nigdy nie wycinamy.
<laughs> Ile razy to powtarzamy.
Eee...
No, oceniając, no horror działał jak trzeba. Fakt, że ja generalnie wolę horrory, gdzie jednak jest główne nastawienie na napięcie i strach, niekoniecznie tam hektolitry krwi i wnętrzność.
Ale tu było napięcie.
Było, ale jednak ja nie mogę się trochę Ograniczyć ilość krwi i, i narządów.
Barwa, barwy, jakie wykorzystali w, tych gra, w tej grze, ilość ciemności i korzystania z noktowizora i kamera jako nasz jedyny przedmiot do pomocy. Nie mamy żadnej broni.
No nie mogliśmy się bronić czy coś.
Graliśmy na normalnym i gościu mógł nas kilka razy walnąć. Na, naj, na najtrudniejszych poziomach trudności oni mają, przeciwnicy mają tak wyczulony słuch i są tak... Widzisz, już koniec napisów końcowych. To była mała ekipa jak na gry komputerowe. Mm. Zaś... E, o czym ja mówiłem? Aha, e, e, na wyższych poziomach trudności e, przeciwnicy są tak wyczuleni i jednym ciosem nas mordują, że napięcie jest naprawdę ogromne, ale mm, oczywiście gore rzeczywiście było tutaj e, e, przesadzone, jak dla nas, jak na nasze gusta wolimy bardziej subtelne horrory, e, na przykład odcinanie palców żywcem albo te flaki wszędzie wywalone, ale, ale to nie oznacza, że gra miała, e, głównie się na tym opierała gra, opierała się też na budowaniu ogromnym napięcia, e, ten element noktowizoru i oczywiście horrory typu
No to było już niesmaczne, aniżeli straszne, więc... No i fabuła była dobra. A i że chowanie się, nie mieliśmy broni, żebyśmy mogli się bronić przed y, wrogami, ale za to doskonale rozwinięte te wszystkie miejsca, gdzie mogliśmy się schować, takie schowki różne.
tak, e, myślę, że pod względem Hide to Live, to Survive, e, przebija Amnezję zdecydowanie.
No, no.
Mm, jeśli chodzi o fabułę, fabuła nie jest trochę mimo wszystko taka e, tandetna. Jeśli chodzi, paru naukowców robi eksperymenty na e, tych, na e, szaleńcach.
No trochę jest.
No, ale gra jest e, miodzio, grafika jest super, e, projekty tych postaci posrane w ogóle, o to chodziło.
No. To, to, no o to chodziło dokładnie.
Mm, jeszcze, jeszcze jest Whistleblower, ale Whistleblower zajmiemy się już po egzaminach naszych.
Tak, dodatek też nagramy, ale to w, no już w dalszej przyszłości.
Już po naszych egzaminach. A co, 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 chcesz jeszcze coś powiedzieć o tej grze?
No ogólnie, no muzyka dobra, grafa dobra, muzyka genialnie.
Właśnie, system
Często byłem bardziej zesrany przez muzykę niż, niż przez sytuację, no.
niż, niż przez sytuację. Może muzyka to jest dużo powiedziane, ale efekty dźwiękowe. Te odgłosy wszystkie świetnie skonstruowane.
Efekty dźwiękowe, no, no wszystko to miażdżyło.
Ten element jeszcze zamazania kamery w momencie szybszych obrotów podwyższał bardzo napięcie.
No, no. No bicie serca, jeszcze oddech tego bohatera przyspieszony też, też w ogóle.
I my tego tak nie odczuliśmy, ale jak ja przez chwilę grałem, to odczułem bardzo, jak się steruje i myszką, i klawiaturą jednocześnie. Myszka miała znacznie lepszy, lepszą czułość niż chodzenie, ruch bohatera. Co dawało w momentach, w momentach tych napięcia, kiedy coś nas goniło, ten drastyczny, drastyczne poczucie z typowego koszmaru sennego, że biegniesz jak przez smołę.
No, no, dokładnie. To jak co chwilę miałeś uczucie, że na plecach tego, co, tego jakiegoś prosiaczka, co cię, <laughs> co cię gonił, to to uczucie, że biegniesz tak za wolno i zaraz cię złapie.
Tak, tak.
No, g-, g-, no gra chora, czyli tak jak <laughs> powinien być w przypadku takich horrorów, no.
No. I zostało tylko D L C Whistleblower, ale Red Barrel... Jak się nazywali? Red Barrel.
No jakoś tak. To jest kanadyjska, to jest kanadyjska chyba, tak, kanadyjska ten wytwórnia.
Czerwona beczułka. Kanadyjska? Dobra. Ale gra była miodzio. Mm, bardzo mało jest obecnie takich dobrych gier horror. Można powiedzieć, powiedzieć o Evil Within, ale tak z budowaniem napięcia tam średnio. Outlast, Outlast Whistleblower, jakieś pojedyncze, ale nie, nie, z całej, nie cała seria, tylko pojedyncze poszczególne Silent Hill albo mm, Alien Isolation. Ale tak, to, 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 są, to są perełki, a cała reszta to są zdecydowane gnioty.
Też chyba nagramy.
Z grami horror jest źle na, pro, na świecie, jeśli chodzi o produkcję.
No jeszcze Outlast dwa wychodzi, więc się też przygotujcie.
Więc Outlast. O tak, będzie Outlast dwa, na pewno nagramy, ale naprawdę jest ciężko, jeśli chodzi o konkurencję dla tych gier, ale mimo wszystko Outlast, nawet gdyby miał konkurencję, byłby na pewno w czołówce. Gdyby było więcej takich Outlastów, to i tak w swojej roli się bardzo dobrze Outlast spełnia. No i oczywiście zaliczyliśmy zgona, to było do przewidzenia, znacie horrory typu, że człowiek nagrywa film, filmik amatorski kamerką, ee, ee, nakręca, jak na przykład Projekt Monster, The Project Monster, a na, nakręca te straszne wydarzenia kamerką i zostaje tylko kamerka, bo sam nigdy nie może być jako świadek, musi zginąć na koniec.
Nie tylko, no.
To jest żelazna zasada w grach tego, w grach, filmach, horrorach tego typu z kamerki.
No. Ale Whistleblower było inaczej, nie?
O. O, to ty takiego ostrego spoilera zapuściłeś. Ale wątpię, żeby jakikolwiek widz dotrwał do samego końca tej naszej gadaniny, dlatego tutaj się z wami pożegnamy.
No to już kończyłem, bo już dosyć długo nam tobie to zajęło, bo głównie ty gadałeś.
A chcesz coś dodać jeszcze od siebie?
Nie, tak mi zagadałeś, że aż nie śmiałem ci wejść w słowo.
Wiesz co, przestań, bo no, ciekawe ile byś dodał od siebie. No dawaj, no dawaj, no dawaj.
Ja trochę powiedziałem.
Daj na klatę, no co, nie języczkiem machaj, tylko coś powiedz.
Ja powie... <laughs> ja powiedziałem to, co trzeba było.
Mądrego.
Powiedziałem, ty się rozgadałeś.
Dobra, do zobaczyska w kole. Właśnie, e, Billy został uwolniony. E, nasz bohater spełnił rolę przyzwania wszechkapusty. Moce Billy'ego przydadzą się.
Został poświęcony, złożony w ofierze.
Mm, moce Billy'ego przydadzą się naszej organizacji do przyzwania wszechkapusty. I teraz przejdziemy do kolejnego etapu planu, czyli zagrajmy w Outlast Whistleblower. Do zobaczyska w kolejnych odcinkach.
Narka.